Ten kawałek macy, który został schowany, i Żydzi mówią tak, niektórzy rabini, yy, że ta, ta, ta górna część, ta, górna, ta pierwsza, która jest na samym wierzchu, to jest Abraham. Ta środkowa to jest Izaak, a ta dolna to jest Jakub. Ale inni z kolei mówią, nauczyciele, że przepraszam, ale nie macie racji. Ta pierwsza to są kapłani, ta środkowa to są lewici i ta dolna to jest naród. I w zasadzie nie ma znaczenia, czy, czy, czy to jest tak, czy to jest tak, dopóki nie zadajesz pytania. W porządku, jeżeli pierwszą jest Abraham, drugą jest Izaak, a tą dolną jest Jakub, to dlaczego wyciągamy Izaaka i go łamiemy, a nie Abrahama albo Jakuba? Jeżeli pierwsza maca to jest, to są kapłani, środkowa lewici, a dolna naród, to dlaczego wyciągamy lewitów, łamiemy, i, a nie kapłanów albo naród? Żydzi, którzy wierzą w Jezusa, dla nich jest, jest to prosty symbol, czy prosta czynność, która przez dwa tysiące lat jest jak Ewangelia bez słów. Oni mówią, że ta pierwsza to jest, ja też tak wierzę, to jest Bóg Ojciec, ta środkowa to jest Jezus, Bóg Jezus bym powiedział, i ta dolna to jest Bóg Duch Święty. W sumie to jest ta sama maca, to, to jest ta, ten sam skład, wszystko jest to samo. Ale zobaczcie, wyciąga się tą środkową, przełamuje się, zawija się w białe płótno i się chowa. Czy to jest jakiś symbol czegoś? Czym jest yy, yy, przaśny chleb? Bez kwasu, tak? Czy jest bez grzechu? I Żydzi do dzisiaj, o jak świątynia została zburzona i nie ma baranka, na stole paschalnym jest tylko kość z baranka i ją tu też mamy, to mówią, że jakby barankiem, ta środkowa symbolizuje też baranka. Chrystus był przełamany, zabity na krzyżu, zdjęty, zawinięty w białe płótno, schowany i go nie było. I w zasadzie to się robi na początku tej uczty paschalnej i ten kawałek zawinięty to się nazywa afikomen, to znaczy to jest deser i jego się odnajduje dzieci na, na koniec posiłku, szukają, przynoszą i dosłownie to znaczy, to słowo afikomen znaczy przyszedłem. Zobaczcie, przez dwa tysiące lat wyciągasz środkową macę, która jest bez kwasu, bez poszarpana, jest upie- upieczona, poraniona, łamiesz ją na pół, jedną tą większą część zawijasz w białe płótno, chowasz i pod koniec posiłku wyciągasz i spożywasz ją i potem już nic nie jesz.
I ten drugi kawałek, który zostaje, ten przełamany, to jest chleb niedoli, który nasi ojcowie jedli w ziemi egipskiej. Każdy, kto jest głodny, niech wstąpi je. Każdy, kto jest w potrzebie, niech, to, niech obchodzi Paschę w tym roku tu, w przyszłym w ziemi Izraela. W tym roku jako niewolnicy, a w przyszłym roku jako ludzie wolni. Pamiętacie ten fragment, który czytałem z drugiej Księgi Mojżeszowej, z dwunastego rozdziału? Bóg tam powiedział tak do, do Mojżesza, że powiedział, jeżeli będą pytać wasz, wasi synowie, co znaczy ten obrzęd. Dlaczego taki obrzęd Bóg dał? Dlaczego mówił, tak to trzeba robić? Zabić tego baranka, pomazać odrzwia y, jego krwią, gorzkie zioła, te wszystkie rzeczy. I potem Bóg mówi, jeżeli twój syn będzie pytał, to znaczy o, o co Bogu chodziło w, w, w narodzie izraelskim? Żeby było coś w domach, w każdym domu, żeby rodzice dawali pretekst swoim dzieciom. Jak, jakaś liturgia, czy jakiś obrząd, coko, coś było, żebyś ty mógł odpowiedzieć, jak Bóg cię zbawił, jak Bóg cię uratował. Nie, że ty sam zaczynasz, tylko syn czy dziecko ciebie pyta. Pamiętacie, jak przeszli przez rzekę Jordan? Bóg mówił do, do Izraela, macie usypać kopiec z kamieni. I potem tam jest powiedziane, jak będzie dziadek szedł ze swoim wnukiem. I wnuk zapyta, dziadku, a co znaczy ta kupa kamieni? To wtedy powiesz tak, że nasi dziadowie, pradziadowie byli niewolnikami. I mówisz o wszystkich cudach, jakie Bóg w twojej rodzinie czynił. Co, jak się troszczył, jak, jak się opiekował, co robił. To jest sens, aby co jakiś czas dzieci, które, ma, które mamy w swoich domach, mogły, musimy tak coś robić, żeby prowokować ich do zadawania takich pytań. A co to jest, tato? A mamo, a co to jest? A dlaczego tak? Ale nie tak ogólnie, ale takie, żebyś ty mógł opowiadać o chwale Boga, o miłości Boga, o wielkości Boga. To był sens tego, kiedy będą cię pytać. I na pamiątkę tego też potem jest teraz ten moment, kiedy zadaje się pytania. Ja poproszę zespół, bo one zaśpiewają te pytania. Ja je tylko <coughs> przeczytam. Czym różni się ta noc od wszystkich nocy, innych nocy? Każdej nocy jemy kwaszony chleb oraz macę. Dlaczego tej nocy jemy tylko macę? Każdej nocy jemy warzywa, zioła różnego rodzaju. Dlaczego tej nocy jemy tylko gorzkie? Każdej nocy ani razu nie maczamy naszych ziół. Dlaczego tej nocy maczamy je dwa razy? Każdej nocy jemy prosto i wspierając się na boku. Dlaczego tej nocy jemy wspierając się tylko na boku? Chcielibyśmy usłyszeć te pytania.
מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. הלילה הזה, הלילה הזה כולו מצה. הלילה הזה, הלילה הזה כולו מצה. שבכל הלילה אנו אוכלים שאר ירקות, שאר ירקות. הלילה הזה, הלילה הזה כולו מרור. הלילה הזה, הלילה הזה כולו מרור. שבכל הלילות אנו אכלים אפילו פעם אחת, אפילו פעם אחת. הלילה הזה, הלילה הזה שתי פעמים. הלילה הזה, הלילה הזה שתי פעמים. שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים, בין יושבים ובין מסובים. הלילה הזה, הלילה הזה כולנו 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 מסובים.